No hej, siemano, witam cię bardzo serdecznie. Jestem Zielonek, witajcie dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Gadałem, kupiłem karnet i zagramy dzisiaj sobie Rafsem. Kupiłem sobie bez skina i skinem. Zacznijmy sobie ze skinem. Mam do nim misję nawet, wygrać 15 gier Rafsem. Będę chciał to zrobić. Na razie może jedną grę. Czekajcie, nie? Mam jeszcze gadżet, bo mam tutaj do niego gadżet. Rus rzuca na ziemię 3 sztuki worków z piaskiem, którego zasłaniają. Każdy z nich ma 2 koła życia, więc mi się wydaje, że mega fajnie. Zrobię wam też kilka cięć. Będę chciał sobie 15 razy wygrać. No czy to dużo, czy to nie. Możliwe, że jest taka misja. No. Nie było takiej jeszcze misji. 1000 koła tych, więc no chyba się opłaca. Jeżeli pierwszy raz w ogóle nie gram Rafsikiem, jeżeli nie będę ogarniał, spokojnie. Jeżeli będę przegrywał, lecz nie powinno być jakiejś mega wielkiej tragedii, bo spuszczę sobie to. O, teraz tutaj zadaję więcej obrażeń, więc powinno być fajnie i łatwiutko, mam taką nadzieję. Jeżeli chcecie więcej odcinków na moim kanale, dostaliście też dzisiaj odcinek. Ja grałem sobie... <laughs> Czym ja sobie grałem? Tu, rafsikiem. Gdzie rafsem? Dobra. Piąte miejsce. Czemu może ktoś powiedzieć, aż się tak ciężko, ciężko zapomniałem, że mam gadżet, nie? Że jest... To jest na świecie takie coś jak gadżet. Zapomniałem o tym, wiecie, tutaj mamy kolejnego rafsa. Pana Gina. Dobra, dajemy te woreczki. Wiecie, worki mnie trochę tak przyblokują mnie trochę. A wiecie, to chyba wyjdzie mi na props. Ja mam Ronina rafsa. Czy ta osoba mogę sobie po prostu go dropnąć, nie? Karnet? Wstrzymałbym się. Wstrzymałbym się, bo już bym go miał. Jak jeden to za dużo mi ci nie da. Nie wiem, czy jest taki kozacki jakby. Jak patrzycie, tutaj może też nie jest jakaś mapa kozacka. Ja staram będę grał solo, a tak będę grał sobie Gengraba najprawdopodobniej będę chciał misję zrobić, wygrać nim kilka razy. Dobra, ta kole tu jest, patrzcie. Jaka jest taktyka. Ona we mnie wejdzie i ja daję woreczki. Widzicie, jak to się teraz winrate'uje, ale nie w ogóle. Teammate nie spuściłem. Patrzcie, jaki teraz ja mocny będę. Ojej, już oni szans nie mają ze mną. Rafsik, Rafsik.
To chyba z jednej, nie? No bo nie z dwóch. Się da takie ładne hopy robić. Super. Nie no, piąte miejsce. Słabo mi idzie. Trochę puszek sobie chcę odkuć się rafcikiem. Trochę puszek sobie nim pobijać. W ogóle zero winów mam. Ja gadałem, że na S zrobię tam te inne, nie? Jest super. Na razie odcinek się zapowiada fajnie. 15 minut, tak jeszcze tylko. Dobra, dobrze, że mam takie ulepszenie tego rafsa. Takie coś właśnie powinno być na tych pucharach, nie? Serio, te puszki są mega niskie. Wy możecie napisać w komentarzu, ile macie puchek, puszków, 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 pucharków, puchników. Dobra, tego Alfonso Davisa. Dobra, leżysz. Ale ten dostał takiego ślorpu. Oj, to jest kozacki. Czekajcie, rzucę sobie. Nie, tylko nie tam. Kurde, dawać, to moje. I teraz robimy takie coś. Patrzcie, chcę takie, tak jakby tego zabić. No gościu, masz takie low. Leżysz. Chronimy się, chronimy, chronimy. Dobra, leżysz. On ma takie low. Jak prawdziwy luno, można tak powiedzieć. O, ale to mocne. Czarny Power dał 1000 damage, bo tak naprawdę tutaj do żadnego damage'u nie zadaję. Ła, bo ten mnie hop zabije. Zabije mnie ten hop zaraz. No tu w sumie nie wiem, czy się gadżetu odpalać w sumie, czy się nie opłacało, tak szczerze. Czy nie wiem, zagrajmy sobie jeszcze na Gengrabie. W ogóle biorę sobie tego Gengraba, bo tu będą... W ogóle nigdy jeszcze nie... No w sumie dobra, może nigdy nie grałem nawet. Taki tryb w ogóle... Co to jest za dziwne? Dobra, ja się tu teleportuję. Raz, dwa, trzy. Worki. W sumie na Franka to jest głupie, lecz na postaci na przykład takiego Byrona, czy na taką Piperę, Piperkę to nie jest najgorsze, serio. Patrzcie, zrzucam sobie tego i bierzemy sobie. Mamy pana Byrę, Byrę mamy, pana Byrę, Pyrę. Pyra, Byra. Co? Planuję sobie tutaj dać te. Ej, jeden worek się przeteleportował, super to wygląda. Mega to fajnie wygląda. Worek, worek! Fajnie. Udało mi się uciec. Będę, umarłem, umarłem!
To się tak ciężko. Jeżeli chcecie jakieś testowanie map, coś, to piszcie w komentarzach, bo tu mogę nagrać. Jestem skłonny do nagrywania jakichś testowania map. Dobra, leżysz, leżysz. Bierzcie te gemy. Ale nie tam. Dobra, biorę, wziąłem tego gema. Jeszcze, no nie, dobra. Ja miałem serio takiego fuksa. Nie, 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 pomocy, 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 nie, on nie może tego wziąć. Dobra, może, nie może, nie może, może, w sumie nie może. On nie może? Na pewno nie może. Niebieski, gdzie jest niebieski? Tu jest, ale nie obchodzi mnie jakaś głupia na nim. Dobra, Frank uciekł, super. Raczej wam powiem, do jutra będę to grał i takie spore cięcie. Na razie tak to się będzie zapowiadać, to Ustaw mnie jakiś ten zaprosił. Proszę mnie zapraszać. Przyjmuję, bo teraz się skupiam. Nie takie full skupienie. Odcinka może nie zobaczymy, jak ja zrobię. 15 minut. Po yellow, dobra. Ja idę tutaj. Idę tutaj z lowem, z lowem. Obra, obra. Dobra, on ma takie low. Jak prawdziwie, no można tak powiedzieć. Dobra, tu mi się wydaje, że będzie może ostatnia runda. Więc zrobię im takie coś. Tutaj dam im koltę. Kolce. Już wiem, co ja mam w ogóle, czy ja wiem, co w ogóle gadam. Dobra, dałem to Lu, niepotrzebnie to Lu, ale weźmie ten. Jeżeli ty weźmiesz, no nie weźmie, bo umiera. I ja tutaj się przeteleportuję. Siema, elo. Pół misku, pół misek, pół misek. Nie. Nie, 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 nie. Będzie ciężkie do porobienia. Nie, to nie możemy tego przegrać. Dobra, ja sobie rzucam. A super sobie rzuciłem. Jeszcze miał jakiśkolwiek sens, a nie ma. Nie, nie, no i on to wygra. To jeden gem, no już, już. Już teraz w sumie właśnie w taki sposób ta mapa jest słaba. Mega słabo wykonana, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ten Mortis gdzieś tu chłop jest. Nie, to nie może być kolejna przegrana. On był tam, nie wierzę, nie wierzę. Do bana gra. Gra do bana, zagram jeszcze jedną rundkę i zrobię wam cięcie. Ja nie chcę robić cięcia, nie chcę w ogóle grać jeszcze tyle razy tym rafsem, że mi się wydaje, że zagram 5 gier, będę chciał wygrać na World Klejnotów, to będzie raczej ciężkie. Nie oszukujmy się, pułkownik Rafx nie jest jakimś kozakiem. Więc patrzcie, spotykamy się na środku, mam taką nadzieję, miałem w sumie. Dobra, on mi pomoże, bo wcześniej... Dobra, bo ten tutaj blokuje.
Nie, dostaję, dostaję, mam siódmy aż poziom na rafsie. Trafię do takich pro playerów, bo jeżeli ktoś by nie wiedział, wydaje się, że wezmę zwyczajnego gangraba. No, powinien mieć łatwiej, tak szczerze. No, powinien. Dobra, SS. O, że S? Bo po prostu zwyczajny mało puszek i mi się wydaje, że to po prostu zwyczajny będzie sens. Będzie miało sens większy. No, mi się tak oczywiście wydaje. Tu sobie dajmy kolejnego boosta. Wiem, że zabierać go nie mogę, ale może kiedyś jak umrę, mam nadzieję, że nie, ale... On zabija, on mnie zabije, on mnie zabije, dobra. Co? I wszystko się wysypało. Wszyscy tutaj do zielonego, wszyscy do zielonego, dawać. Ja też muszę tu iść. Dawać tu. Nie! Chłop się do niebieskiego, w niebieskim chłopiec. Tu, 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 tu. No i wszystkie... Aha, super. Jesteś mega super. Zielonek, jak ja to porobić? Nie wierzę, nie wierzę, ta gra jest głupia. Dobra, ja to zrobię, a widzimy się za trochę chwilę. Więc tak, patrzcie, jak ja ładnie winrate'owałem. I widzimy się na kolejnym właśnie, kolejnej grze i kolejnym winie. I trzeba coś przegrać, właśnie tak. Można i tak wygrać. No i siema, kolejna wygrana. To jest mecz po meczu. No i kolejna wygrana. Tak też bywa. Można też tak. I da się tak, fuksem. Teraz jak ktoś nie widział, gramy inny tryb, nie? No widzicie, po misjach. Można i tak. Elo, elo, kolejny win. Kolejny win. Cudownie to brzmi. Się tych dwóch. Radosne słów, Hakuna Matata. 88 poziom. Hakuna podwójna Matata. No i po miłym akcencie piosenkowym uwaga, no i nie ma nic. Kolejne, wszyscy trzy po dwudziestki to będzie Hakuna Matata. Jak cudownie to brzmi. Nie wierzę. Puszek chyba żart. Czasami pod górkę, czasami z górki, czasami jem sobie parówki. Dobra, patrzcie. Ile jeszcze na tym trybie? Jedna gra. Ach, z trudem 5 gier. Ale że teraz tak easy, ale że easy, ale że easy, ale że easy. Jeszcze Dosiu? Patrzcie na to.
Wreszcie, teraz tylko ile gierek? 4. Oczywiście, że tu. Więc widzimy się, albo jeszcze duo. Za chwilkę. Aha, na duo przegrałem, więc zapomniałem o tym pokazać. Przegrałem. Dobra, więc zakończyliśmy na czwartym miejscu plus 1, 3 winy jeszcze. No, jak możecie zauważyć, miejsce piąte się nie udało. Bywało lepiej. Czwarte miejsce może być jeszcze tylko dwa. Boże, piąte miejsce! Czemu ta gra jest taka głupia? Easy, easy win, easy win, easy, easy. Dobra, my sobie próbujemy porobić. Porobić, porobić. Na razie co zrobię? Mam i tak chwilowe cięcie, bo musi mi się udać. Macie chwilę. Dobra, elo, już wam pokazuję się, bo i tak umarłem, ale... I co z tego? Mamy 6 puszek. Dziewiąta ranga w 15 minut tym rafsikiem naszym. 20 mamy dwa big boxy do otworzenia. Nagrywa się oczywiście. No teraz trzeba nagrywać. Super jestem. Dobra, więc dwa big boxy. Pierwszy big box. Uwaga, 42 coinsów, 11 do 12 do Spike'a i 20 do Bita i tylko 12 do Bulla i 14 do Nani. Więc jeżeli odcinek się spodoba, zostawicie łapę w górę. Ja się z wami żegnam. Nie w kolejnym, ale to w kolejnym, a to w kolejnym, kolejnym, kolejnym kanale. Do zobaczenia. Pa, pa!